<laughs> Dobra, nie ma co psioczyć. Jedziemy. Fajna, krzywa akcja przed nami. Krzywe akcje to to, co robaczki lubią najbardziej. A Łeło. Słuchamy, gdzie jedzie Łeło. Nie, to się tu nie trzyma w ogóle. Ten kamer. Da się z tego punktu widzenia ocenić, gdzie jedziemy i gdzie jesteśmy? Czy to jest niemożliwe? Jedziemy w tej chwili na bazę. A i z bazy czeka nas fajna, ciekawa misja specjalna. Coś, czego nie robiłem od dawna, już dobry rok. Przejazd techniczny, ale taki prawdziwy przejazd techniczny. Pojedziemy w asyście centrali ruchu, autobusem za radiowozem i ocenimy możliwość przejazdu. Jeszcze nie wiem dokładnie co, jak i gdzie. Gdzieś tu niebawem, niedaleko w okolicy. Jakiś objazd związany z jarmarkiem, jakaś, nie wiem, czy koncepcja awaryjna, bo taka może być, albo jakaś koncepcja zmiany trasy na czas trwania jarmarku.
Więc pojedziemy, zobaczymy, co tam dokładnie można pomierzyć, zobaczyć, czy autobus przejedzie, czy autobus nie przejedzie. I zrobimy z tego malutki film, bo to też ciekawe takie jakieś. No więc, jak na wstępie. Będzie hałas, bo mi te wszystkie wentylatory tu pracują. I jedziemy. Już wiem gdzie mniej więcej. Boże, pot z czoła się leje normalnie, już taki gorąc jest. Nie mam was gdzie przyczepić. No nie, to was raczej nie satysfakcjonuje. O. Nie, sterownik też aluminiowy. No to będziecie widzieć tyle co nic, sorry. Chyba że ten deseń. Nie. Też źle. Nie, też amelinium. Gdzie jest porządna, twarda stal? Boże, jaki gorąc. Może tu, o, tu się trzyma. Ale kąt nie ten, no. No nie, no. Nie da się. Wziąłem nie ten uchwyt i nie mam was gdzie przyczepić. Chyba że w kieszeni pojedziecie. Nie. Też nie pojedziecie w kieszeni. No beznadzieja, no. Musicie mi wierzyć na słowo, że jedziemy autobusem w nietypowe miejsce.
Co z tego, że klima działa, jak autobus stał, zanim tu coś w ogóle zacznie chłodno się robić, to mi szybciej tu przez to okno chłód jakiś wleci. Cieszą się dzieci, cieszą się dzieci, bo im przez okno chłodzik wleci. Wow, tu zrobili parking dla autobusów, to ja też nie widziałem. Wow. No bardzo ładnie, bardzo mądrze. Dobrze, tu idziemy w lewo. I w prawo, w ulicę Wiesława. Wiesława czy Wisława, Wiesławy, coś takiego z Wieśkiem jakimś. No ale gdzie was ja mógłbym tu... No nigdzie, no. Gdzie tym motorem tam się spycha? Wow, i tu też zrobili parking dla autobusów. No normalnie szacun. I tu zrobili parking dla autobusów pod policją, kurde.
Gdzie my tu jesteśmy? A bo gdzie my mamy jechać?
Zobaczymy, gdzie się da najdalej. Ja będę
A to nie chcesz autobusem wjechać od razu?
A jak
To wrzucę bieg wsteczny, no kurde no.
a w dół
No a to ty jesteś ze mną, to ja się nie boję takich rzeczy.
nie.
Tu go mam tak na skrzyżowaniu zostawić?
Nie, z lewej strony.
No to trochę wystawać będzie, nie? No to ja idę, nie stoi nic tam za mną? Stoi coś tam. O. Koniec zwiedzania części pierwszej. No i kolejny kawałek przejażdżki samochodem, radiowozem to objechaliśmy. I teraz sprawdzamy część drugą. Czy da się to przejechać jeszcze w inną stronę autobusem. Okolice tutaj z tyłu, na końcu świata, a tak blisko Starego Miasta.
To się nazywa eskorta. A tu jarmark. Nawet własnych myśli nie słyszę. Wentylator czadu daje. Ale klima! Z kratki leci! Rymu nie mogę znaleźć innego niż dzielnica Zaspa rozstaje.
No wiemy, nie?
Czyli co, na bazę zjeżdżamy.
No, to na bazę. Tutaj.
Czyli koniec wycieczki. Wracamy na bazę.